Siemaneczko widzowie, tutaj kolejny odcinek z grania w jakieś losowe gówna z Epic Gamesa, są to co tydzień darmowe. Jak ja mam guzik kliknąć accept? Czekaj, ja nie... A, myszką, dobra. E, rozpocznij nową grę. I jest to gra, która pojawiła się tydzień temu, ale nie miałem ochoty grać, więc <laughs> no tak. Jeżeli komuś się spodoba, to chuj wam w dupę. Um, mogę to jakoś skipnąć, coś? O. Okej. Okay. Co ja mam teraz zrobić? Księżyc. Mogę kliknąć księżyc. Jo. <laughs> Jo. A więc wszystkie... Dobra. Rośliny widzisz, proszę bardzo. Dzięki. No, co ja mam zrobić? To się listki łączą, jak to klikam, ale chyba nie o to chodzi. Mogę zejść na dół. Nie, no poważnie, co ja mam zrobić? A tu jest jeszcze! To jest takie małe, ja... Jo, pierdolę. Kurwa, spierdalaj. Okej. Okay. To. Chodźmy tu. Okej, czyli ta gra jest tylko myszką. Ja nie no, poważnie. Ja, jak, jak ja mam tu chodzić? Ja tylko myszką się poruszam? Ej, no ja się tylko myszką poruszam. To jest dziwne. Nie wiem, jakoś dziwnie się czuję w tej grze. Dobra, chodźmy do góry. O cholera. Co ja zrobiłem? Okej. Ale nie no, ta gra ma zaawansowany gameplay, nie? Ta gra ma tak zaawansowany gameplay, że ja sobie nie radzę. Pierdolę. To jest tak gówno. Dobra, idę do góry, ponieważ trzeba wspiąć się do góry. Ja pierdolę, wczytaj, zapisz. Ktoś tu naprawdę zapisuje? Dobra, idziemy na dół. Nie, no poważnie, ja nie o, o co chodzi w tej grze. Być może ktoś się zaraz złapie za głowę. To ja robię, ej, ja ich mam klikać? Ja ich mam klikać? Co ja mam z nimi zrobić?
Co mam z nimi zrobić? Nie, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze. Niech mi ktoś wytłumaczy, o co chodzi w tej grze, proszę. Nie zagram w to nigdy więcej. Nigdy. Wiecie co, ten film chyba będzie trwał pięć minut, mam wrażenie. Okej, jakieś karty. O co chodzi? A ja naprawdę no nie wiem co... O. Dobra, a ja no poważnie nie wiem, co tutaj się dzieje. Niech mi ktoś wytłumaczy, o co chodzi w tej grze. Mogę zejść na dół? No nie mogę, o, mogę, dobra. Co to jest? Okej, jeszcze jedno, jedno takie zostało. No ale to jest tam, jak ja mam ci tam to zrobić, no. Ej, na poważnie ten film chyba będzie trwać dwie minuty. Czekaj, bo mi się wydawało przez chwilę, że tutaj są dwie opcje. Okej, on. Okej. Okej, grzyb. Przecież oni go zlatają. No to może liść. No to on przyleci, no i jest. Co ja mam ci kurwa zrobić? A to jest jeszcze patyk. No i patyk jest kurwa inteligentny, jo, o. Eska. Ja pierdolę, a ta, ta muzyczka mnie rozwala. Okej, mamy jedno. Dobra, czyli ja mam zdobyć te. Japański, jakieś osiągnięcie dostałem. Chyba tutaj nie ma liści, znaczy tych. No, tutaj. Może tutaj, a dobra, poszłam do góry, <laughs> nieważne. E, tutaj. Piór mamy szukać, tak? No, spoko. Chodźmy tutaj. Dołem chyba nie szłem, mam wrażenie. Ale no poważnie nie wiem, co tu się dzieje. Jeżeli będę mało mówić, to sorry, ponieważ <laughs> ja pierdolę, te dźwięki tej gry mnie rozwalają, nie? Ludzie, dźwięki tej gry mnie po prostu niszczą. To jest kurwiane. Ale ta gra jest obrzydliwa. Dobra, teraz chodźmy tutaj. Nie wiem, czy tam było coś. Czekaj. Było coś tutaj? Chyba nie. Chodź. Nie, nie było. Chodźmy. Chodźmy. Eee, ja nawet nie wiem, co się dzieje w tej grze.
Ej, brakuje mi jeszcze jednego. Jak ja mam... Gdzie jest jedno jeszcze? Jeszcze nie zauważyłem to coś, nie? Tak. Co jest? Co jest? Zaraz achievement jakiś dostanę, mam wrażenie. Dynie wyciągnął. Ja pierdolę. Tak miało być? Tak miało być? Czekaj, ona... Tak, wiedziałem, że dostanę osiągnięcie jakieś. A co ja mam tutaj robić? Ja pierdolę, ale gigant. Dobra, chodźmy w stronę, w którą poszła ta wielka mucha. A to jest znowu ten. Nie, tutaj byłem, nie? No tak, tutaj byłem. Ja nie mogę... Wybaczcie, jak ten film będzie trwać dziesięć minut maksymalnie, ale... Ja nie mam co tutaj robić, no. Ta gra mi się będzie po nocach śnić, kurwa. Spierdalaj. Nie no, byłem tutaj u góry, nie? Brakuje mi jednego, ale kurwa, gdzie to jest? Się zastanawiam, gdzie to może być. Ja wszędzie byłem. Zaraz parę os- zaraz będzie w komentarzach, że jestem idiotą. A w ogóle możecie napisać, jak wysoki jest mój poziom inteligencji w tej grze, bo mam wrażenie, że jest minusowy. I czy byście już znaleźli to pióro ostatnie? Bo ja nie. Ja nie wiem, gdzie to jest. Nie mam, no. No kurna, nie mam ostatniego pióra, no nie mam. Dobra, po kolei. Tutaj byłem, tak? To chodźmy do góry. W której też byłem swoją drogą. Dobra, klikam wszystko, co jest możliwe. To jest taka... Nie wiem, jak coś przejść, klikam we wszystko, co jest możliwe i ja. Tu. I tam na dole było jedno pióro. Ale z tej góry nic nie było.
To ja teraz mam laga mózgu, nie? Ale jestem idiotyczny. O! Co to jest? Co jest? Co to kurwa? Chodźmy na dół. Co się teraz stało? Z tym pająkiem. Ała, kurwa, ale mi puchnęło. O! Zróbmy to znowu. Nie, no bo to jest nie zrobię. Ja tutaj nic nie ma, no! No tutaj jakieś kurwa, nie wiem. To zrobione, to zrobione, kurwa wszystko zrobione. Być może muszę wszystkie te pęczki kliknąć, no ale ja chyba to zrobiłem. Dobra widzowie, jeżeli nie znajdę teraz tego, to ja to skończę ten odcinek, nie będę na siłę w to grać. No nie mogę w nie klikać już. Wcześniej chyba mogłem. Pierdalaj. Kurwa gigancie. Dobra, wiecie co? Ja to sprawdzę jednak w necie, nie? Bo no kurwa, no chcę, y, po prostu nie dam rady, nie? Jestem za głupi na to. Ja pierdolę, gameplay tego trwa godzinę. <laughs> Jak z tego zrobiono gameplay godzinny? Przecież to jest takie kurwa nudne. Znaczy ja akurat emocje mam niezłe, wkurwiając się, ale... A, dobra. Sprawdźmy to. Dobra. Mm. Tu ma pierwsze pióro. No tutaj nic nie ma. Co to koleś?